Z tej strony PATROLIX, witam was w kolejnym filmie na moim kanale. To jest odcinek z aktualizacji na Brookhaven RP. Jak już wiecie, to Frytek szukał przycisku do nowego apartamentu, no do sejfu, bo jakby wiemy, gdzie jest. Wiem, jak się z niego wychodzi, ale jest problem. Nie wiem, jak się do niego wchodzi, to muszę to chyba na innym kanale na YouTubie sprawdzić. Oczywiście link do Frytka kanału, do tego filmu, gdzie on szuka tego przycisku. Oczywiście to jest jeszcze bez głosu. Musi sobie kupić mikrofon, próbował u mnie nagrywać, tylko że jest kłopot, bo ten. W ogóle tu dodali takie propy jak ten, te. Tylko że jest kłopot, co? A, ja wam coś pokażę. A, tylko że jest kłopot, że on nie zrobił tego, tej weryfikacji nie może, wiecie, a czy tutaj gram? Co tu wszędzie robię, prawda? Kiedy po prostu nie chcę grać. Ej, a co ja chcę mi pałkę, tu by grać i dom był usunąłem by pałki? Zobaczcie. Tu? Tak? Tu klikam, a te pałki się nie ruszą. Tak samo jest w propach. Są propy. O, a to jest lampa, kurde. Ja wam pokażę, gdzie jest safe. Safe jest, widzowie. Czemu nie na shift? No nie, no normalnie, bo to Frytek śpiworem. Co ja mu postawiłem? To w ogóle dzisiaj mi to nagrywali, tylko że u was to jest potem. Tutaj mamy tu, tu mamy te i tu możemy wyjść. Bo ja ten przycisk tu zauważyłem. Co to jest za przycisk, sobie mówię. Klikam. Jest przejście, no to jak tu się włazi?
Jeżeli jesteś snobem,
Katek. Czekajcie, widzowie, bo ja muszę jakiegoś innego youtubera zobaczyć odcinek, bo nie wiem, jak tam się to kurde robi. Widzowie, dowiedziałem się, kurde. To ja Frytkowi też. Tutaj, tutaj to, i tutaj się klika na ten to i się otwiera przejście. Hurra, nareszcie odkryłem coś. Patrzcie, co? Usuń ten śpiwór, kurde. Tu. Tudun. A się tu się otwiera. Tudun. A tak jak w środku wygląda? A, zwykły save. Znowu odkryłem. Fajnie idzie grać i tak dalej. Tylko mnie ciekawi, czy na mikrofonach też idzie. Patrzcie, bo to jest no darmowy domek. Darmowy domek z basenem? Nie, ej, mega. Na przykład, wiecie, tutaj mamy na Brookhaven kino. Nie kino, <laughs> też mamy, ale klub. I klub jest tutaj i na przykład klub zrobić by, to jest klub i tu ten od klubu, albo tu. Na przykład będą takie dwa zakłady. Piszcie, czy chcecie taki odcinek z Frytkiem, z dwóch perspektyw. Ej, światło dochodzi, kurde. Że jakby ja tu jestem szefem w ogóle cały tu jestem szefem, a mamy tu dwa zakłady. To jest taki bardziej magazyn i tak dalej, a tu to jest takie muzyczne, ale wiecie, no to jest nawet kasa. Wow.
Czekajcie, widzowie, bo mnie ciekawi. Ej, to jest nawet praca idzie się tu wziąć. Ej, mam tu... Ciekawe, czy to idzie wziąć. Kurde, widzowie. Ale mega tu fajny bar, no nie, no nie, no mega, ej, ale... To oznacza, jak to będzie wyglądało? To jest takie duże na dole. Może na dole nie ma tej drabiny? Czekajcie, widzowie, tu. Co mam chałupę? Kurde, nie no, to jest kurde niemożliwe, więc widzowie.
To jak wam się podobał film?
Drabina, nie no jest, kurde. Jakieś wyjście, kurde. Ale drabiny nie ma!
Znamy już, znamy go prywatnie, mieliśmy okazję obcować gdzieś sam na sam, rozmawiać o różnych rzeczach.
No i widzowie, i to jest pierwsze coś. Tu taki zakład, bo zakład, a do góry te, no i widzowie, drabiny tu nie ma, więc widzowie, ten dom jest za darmo, ale kiedy się tam zrobi, to tutaj idzie wziąć? Nie, pracę. Ej, zamiast pracy to może być moja minka. Kurde. Gitarę to tak. Ej, no kurde, no mega, tylko... No wiecie, widzowie, no... Tego nie było, no. Ale wiecie, no widzowie, no szkoda, że tego nie mam. Nie no. Okej, ale no wiecie już o co chodzi, no. Co tutaj mamy? Tu mamy łazienkę raczej. I dobrze mówiłem, z płytami. Uchnął. Ale no, a tutaj co mamy? Kurde, nie wiem, jak się łazi tu. A, tu mamy to. Tu tyle drzwi w tej chałupie. Tu to. No, ej, no. Fajny, ale też fajnie, że dali takie coś. To. Że po prostu, wiecie widzowie, po prostu to. Że to dodali, wiecie, no że tu jest takie do góry, te, a tam nie, ej, no mega. U Frytka to tego nie było, bo nie ma tego Game Passu. On się opłaca, jak takie coś dodali, no nawet się to opłaca. Aktualizacja, co było dalej? Były propy oczywiście, no widzowie, no dużo, no. Frytek mówił, to jest ostatnia aktualizacja. Nie, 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 no nie, no. To nie jest koniec Brookhaven. Tu dodali nowe te. Tu są takie, to są te wszystkie, tu jest te, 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 te. O, tam to by się Frytkowi się spodobało. A mi się... Jest różowe, żółte, Normalne. Zielonego nie ma. Nie jest zielone. No kurde, no nie ma mojego. Dobra. Coś tam było, nie wiadomo. Nie, może mi się nie zregenerowało. Ale widzowie, co? No co? No, powiem wam. Widzowie, powiem wam to. Widzowie, jakiś tam nowy dostęp do tego ról, do odgrywania ról, wiecie. No tam jest ten nowy dom muzyczny i uwaga, jest nowe pojazdy. Pojazd swat, pojazd swat. To pewnie dodali. No to nie, tego nie dodali. Oni gdzieś tu to pewnie dodali. Nie wiem, które auto za bardzo, bo tu był jakiś pojazd swat, autobus więzienny! Kurde, autobus więzienny to tyle, no nie, te aktualizacje są takie ogromne. Autobus jakiś więzienny. Nie wiem, czy to chyba będzie trzeba zmienić, bo tak to nie ma. To nie ma, kurde, autobusu więziennego. Nie, to już nie. To są czołgi, auta. To jest autobus więzienny, nie, to jest auto te. Jakiś autobus, to nie jest, nie, to jest taki bardziej kamperek. Autobus. Mi się wydaje, że to ten będzie. Ma na paliwo. Kurde, jak to sobie tu się by zmieniało? O, Frytek coś napisał, czekajcie widzowie. Napiszę tak. Frytek, nagrywam odcinek. I dodali jakiś nowy pojazd. Dodali nowy pojazd, a ja wiem, gdzie się wchodzi do tego tajnego pomieszczenia. Trzeba z boku kliknąć na te pianino. Nowy pojazd, dodali pojazd ten świat. Potem jeszcze dodali autobus więzienny. Jeszcze jedna wiadomość dla Frytka. Autobus turystyczny dodali, autobus wojskowy, wiadomości, van budowlany i teksturowe samochody dostawcze, 4 nowe rekwizyt klub. Dobra. Dobra, widzowie, teraz ja też to sobie zrobię, tylko autobus więzienny, może to będzie autobus szkolny będzie, bo może szkoła to więzienie.
No kurde, moim zdaniem coś by tam. O! Tak! No i kurde, bo... To więzienie, no szkoła to więzienie, no widać, w autobusie na więziennym jest, no i proste, no. Kto mi się czepi? A tu, to tu, nieważne. A turystyczny autobus, możemy tyle odcinków nagrywać, wojskowy, innego i ten, no i mega. Pola Swat, to były takie dwa pojazdy. Przecież to taki no mega znany, mega, mega. Może nie aż tak mega, ale no. To sheriff. Ten. Da się zmienić, może coś tu dodali. Świat to było. Fancy i to było i normalne, więc dobra, powiem wam tak. To nie to! No to to. Bo po pierwsze chyba się nie da. Nie da się, no to na dachu. To było raczej. To było raczej, to było. To, no nie, no i tu nic nie ma, kurde. Widzowie. Co to ma być? Dobra, dajemy dalej. Co tutaj mamy? Dobra, widzowie. Takie van budowlany. Van budowlany. Coś tam van budowlany. Nie wiem, tepnę się na działkę, może jakiś nowy to dom, lub nie wiem. Nie no. Nowy dodałem na to. No, a van, bo coś budowlanego. A budowlane to jest to. Ale nie, to by nic by nie zmieniali, no. Nic się nie zmienią, kurde. Widzowie, nie no, kurde, no. Albo wiem, to jest jakiś tu dodałem, są ten pojazd, albo dodali. Już raczej dodali, ale chyba nie ten. Kurde, no gdzie, no? Ja nie umiem. Tu? Ej, tu tego się nie dało zmieniać, właśnie. Ej, co jakiś nef, że tu do wiadomości. Taki budowlany, no kurde, o, drzwi te są tutaj zrobione? No kurde, są, ale nieważne. Tutaj budowlany, tyle ról, tyle odcinków, tu jakiś taki ładny ten. Tych nie było, tych ale wzorów, no to naprawdę. No mega. To jeszcze widzowie mamy, już wam czytam. Wam 4 nowe rekwizyty klub. Rekwizyty klub, więc nie wiem co to jest. No to jedziemy do klubu, kurde widzowie, nie ma co, to jedziemy do klubu, no. Do klubu jedziemy.
Lub. Zamknięty, otwarty. Lub. Ej, kurde, tu nic nie ma. O której jest klub, kurde, otwarty? Może zrobię tą godzinkę. Klub otwarty wtorek, mam poniedziałek, nie ma w poniedziałki. Otwartego, kurde, no. Widzowie, widzimy się zaś za tą sekundę, no kurde. Teksturowe samochody dostawcze, widzowie. Tekstura to są propy, jedynie. Tekstura to jest propy, ale wątpię, no, że to coś będzie. No kurde, nie wiem, no wątpię, naprawdę wątpię. Kto kurde? Nie, to już byłyby propy. A to nie są kurde propy. No ale takie jest co siano, no. Frytek zaś napisał. Samochody dostawcze. Samochód dostawczy to co to kurde, no dostawcze, no. Dostawcze to są jakie tu? W Brookhaven. W Brookhaven dostawcze. Czy listów dostawcze? Czy to? Nie wiem. To było. No, tu nic nie ma w tym. No kurde, no kurde, no kurde, widzowie, no. Nie ma co tu. Ciężarówka to nie jest. Twoja nutna. Będziemy twoja nutna. Dobra, mam pomysł. To miałem aktualizację robić, a nie takie kurde, że matoły. Jak tu by wylecieć poza mapę? Może mam pomysł, a może nie, a może. Tak no kurde nie, my mam pomysłu. Tak by poza mapę wylać, kurde nie wiem, kurde nie wiem, kurde nie. Albo gdzieś pod mapę go kurde wsadzić. Sobie jeszcze z ciężarówką po całym mieście gałam, bo nie ma tej przynaczepi, by tu po wodach sobie nie, po wodach przecież sobie lecę. A może na spawna. Ale kurde, o co chodzi? Label!
Ale nie no, o co chodzi? Czekajcie widzowie, widzę się za sekundę, kiedy to odnajdę. Znaczy, widzimy się. Widzowie, odkryłem jedną rzecz! Pojazd świat! Mega! Wiu, wiu, wiu. Ej, tu światełka. Wiu. Ej, tu nie da się, tylko trzeba tu. Wiu, wiu, wiu. Ej, ja mam sobie fajne te. Czekajcie. Takie sygnały, widzowie, no powinny być w każdym samochodzie takim. Dobra, widzowie, chyba coś jeszcze, więc sobie to przeczytam. Ej, a co jest w samochodzie? Bo z agencji są te pieniądze, a z świat? Nic nie ma. Są jakieś siedzenia, kurde. Co jakby... Widzowie, bomba! Jak to wygląda w samochodzie tym? Bomba i... No, znowu czas Frytek napisał, tylko że nie chcę mi tego dobrze, widzowie. Ja muszę już ściszyć sobie to, a muzyczkę w autku wyłączyć. Dobra. Kurde jest, co tu jest, co tu jest. Kurde, tego nie umiem. Muszę wstać w tym aucie, aż mi bombka przyjdzie. Jest bomba. No kurde, nie chcę mi to otworzyć. No. Kurde, widzowie! To wnerwia, że mi się nie chce takich rzeczy. Widzowie, zobaczcie, jakie ładne shaderki dam wam. Shaderki, gdzie one były? Chyba tu? Tak. Macie ładne shaderki. Tu. Tu widzowie, no to ja jeszcze sprawdzę, co to jest w tej aktualizacji, tego się nie da się wysadzić. Sprawdzę, co jest w tej aktualizacji i się, to jest policja czy świat? I zobaczymy, czy wiecie, coś jest tam, a dopiero porównania to. A to? Czy tamtego się nie da się wysadzić, kurde, chyba. Dobra, a co jakby podczas spalenia? Podczas spalenia to się zmienia na bank, prawda? I jest bank wysadzony.
Ale kurde, no. Nie no kurde, tegoś to nie da się wysadzić w tym aucie. Policyjnym się nie da, kurde. Dobra, widzowie, to jest jakieś unikalne, mega unikalne auto, ale widzowie, jak więzicie znajomego, to on, kurde, może się wydostać dachem, ale już za to w tych innych chcę to zobaczyć. W agencji. Tutaj, nie, tutaj też się da. No kurde, no. Tu robię? Nie no, da się też, no kurde, no. Nie wiem, kurde, widzowie, dobra, więc się widzimy za sekundę, to już to wszystko będę wiedział. I widzowie, powiem tak, domków nie ma tamtych, nawet tych dużych też nie ma. Nie wiem, co kurde jest w tych wszystkich. W naczep nie, tam nie było żadnych nowych naczep, to napisane. No ale widzowie, chodzi mi o co chodzi z tymi teksturowe auta. Nie wiem, na przykład chcę sobie teksturową taksówkę. Taksówkę zrobić. Ale, przepraszam, one są już teksturowe. To jest pierwsza rzecz. No kurde, no nie. Nie wiem. Nie wiem, chyba nie będę wiedział, ale... Nie no, widzowie, no powinno się dać, kurde, a nie tak. Au. Au, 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 au. Widzowie, ja po prostu nie wiem co i jak na razie. Sprawdźmy, czekajcie. Czekajcie. Tutaj sobie... Widzowie, chyba coś się stanęło. Widzowie, zostawcie suba i lajka, bo coś się baguje. Zapomniałem o tym powiedzieć. Coś się baguje, nie wiem. Ktoś mnie bierze, a ja nie umiem nic robić. Ja tu się zrespiłem przed chwilą. Co <clears throat> tu <clears throat> się wyrabia? Ja nie umiem nic zrobić. Oprócz graj. Ale ja tu nic nie umiem zrobić. Dobra, co się ze mną stanęło? Nie jestem trochę, mam choć swoją głowę. Widzowie, musicie mnie po części odzyskać, już mam głowę. No wy zostawiliście suba i lajka. To musicie więcej zostawiać subskrypcji i lajków, żeby ja odzyskałem z całego siebie, żeby jeszcze włosy odzyskałem, cokolwiek. Musicie to mi pomóż to odzyskać. Widzowie, mówiłem, musicie więcej zostawiać subskrypcji i lajków. Ale wiecie, co się kurde stało?
Ręka mi zrobiła, głowy mnie znikło. No nie wiem, może musicie nie zostawić po prostu 100 subskrypcji albo samego lajka. Może musicie zostawić to i to, bo tak to może nie dodaje jej jedną rzecz, a drugą mi usuwa, widzowie. Spróbujcie teraz zostawić suba i lajka. Widzowie, odzyskałem głowę, musicie mi nadal pomagać. Zostawiajcie lajki i subskrypcje. Widzowie, jest na razie coraz lepiej. Już nogę odzyskałem, mam nadzieję, że potem będę już normalnego rozmiaru. Dalej zostawiajcie łapki w górę i subskrypcje. Widzowie, to działa! Dalej, dalej! Widzowie, wy to zostawiliście. Już widzę, że no, nic się tu nie stało, ale moje rączki, moje spodenki, już to się dzieje. Widzowie, dalej, dalej, dalej! Nie wiem, widzowie, no już mam włosy, ale kurde, ja raz jestem mniejszy, raz większy. Nie wiem, co się tutaj dzieje, widzowie. Teraz tułów chcę odzyskać. Widzowie, no normalnie to działa. Teraz tylko chcę moją nogę odzyskać i zostać ciemniejszy. Widzowie, Widzowie, jestem normalny. No nareszcie, wiem, a to jakaś policja, więc widzowie, o, znikła. Więc widzowie, elo, cześć, nara, pa. Do następnego odcinka. Elo, cześć, nara.